Prosty sposób sprawdzania poprawności numeru PESEL. Możemy skorzystać z generatora, który jest tutaj pod tym. Na takiej stronie genapps.pl, generatory, mamy taką możliwość sprawdzenia tu w menu walidatory numeru PESEL. No, sprawdzamy sobie. Powszechnie wiadomo, że dwie pierwsze cyfry to jest rok urodzenia, dwie następne miesiąc, dwie następne dzień. Potem wpisujemy trzy dowolne cyfry. Cyfra parzysta oznacza kobietę, przedostatnia cyfra parzysta, a przedostatnia cyfra nieparzysta oznacza mężczyznę. Ostatnia cyfra jest taką cyfrą kontrolną i musimy ją zmieniać od 0 do 9, aż okaże się, że ten numer PESEL jest prawidłowy. To znaczy, że cyfry w nim zawarte zgadzają się z cyfrą ostatnią kontrolną. Czyli sprawdzamy. Niestety nie zgadza się. To ostatnią cyfrę zmieniamy na jedynkę. Też się nie zgadza. Możemy tak robić aż do dziewiątki. W końcu któraś się powinna zgodzić. No mamy pecha, połowa się nie zgadza. O, ta nam się zgodziła. Czyli ten numer PESEL prawdopodobnie nie odpowiada żadnemu człowiekowi, ale ma poprawną formę, poprawny format. I możemy go sobie wykorzystać w naszym programie. Jest to PESEL kobiety, ponieważ cyfra przedostatnia jest parzysta. Kobiety mają tu cyfrę nieparzystą, która się urodziła w 57 roku we wrześniu, 5 września dokładnie. I ten numer możemy sobie skopiować i umieścić jako numer naszego wprowadzanego w naszym programie pacjenta hipotetycznego. Podobnie możemy wykorzystać generatory. No co mi ucieka to? Generatory Na przykład numeru uprawnień lekarza. To nie są prawdziwe numery uprawnień lekarza, tylko takie numery, które spełniają warunki formatu tego numeru. To znaczy on ma poprawny format, no taki formalny, że tak powiem. Jeżeli go użyjemy w programie, który kontroluje ten numer, a dokładnie kontroluje jego poprawność formalną, no to możemy go też w naszym programie użyć i też odpowiednio tu skopiować. Skopiować i przepisać, wkleić do tam, gdzie w przypadku wprowadzania lekarza do naszego programu program żąda podania numeru uprawnień lekarskich. Oczywiście to są numery nie odpowiadające prawdziwym numerom uprawnień, tylko tyle, że one są poprawnie napisane, mają poprawny format i możemy je w programie w celach takich no, edukacyjnych wpisać i pokazać. Podobnie możemy również wygenerować sobie numer REGON albo taki, albo 14-cyfrowy i jest to numer, który nie odpowiada żadnemu faktycznemu numerowi REGON z odpowiedniej bazy, natomiast jest poprawny, jeśli chodzi o format zapisu. Jeżeli programy kontrolują poprawność tego numeru, no to on może być wpisany i w celach edukacyjnych możemy sobie go wykorzystywać. Podobnie z numerem NIP i z innymi numerami, akurat tu w większości ich nie będziemy wykorzystywać, ale PESEL, REGON, NIP, oczywiście o ile podlega w naszym programie kontroli, no to trzeba go wpisać w ten sposób. No i to by było tyle, czyli tu generujemy numery, natomiast tutaj możemy je sprawdzić. Jeżeli mamy jakiś numer, to możemy sprawdzić poprawność tego numeru formalną. I to dziękuję za uwagę.